A w sposób szczególny chciałbym powitać młodych sportowców, którzy przez ostatnie tygodnie dostarczyli nam niezmiernie dużo emocji, tych pozytywnych, tych niezapomnianych, które mam nadzieję są tylko zapowiedzią kolejnych wielkich emocji i kolejnych sukcesów. Także witam zawodników i trenerów drużyny koszykówki SKS Jedynka Pelplin. Serdecznie witam. Oczywiście nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie wsparcie sponsorów. I tutaj witam przedstawiciela sponsorów, pana Tadeusza Dekę, który wspiera pelpliński sport, nie tylko koszykarzy, również i piłkarzy, ale te ostatnie sukcesy związane są z koszykówką. Dziękujemy w tym miejscu za to wsparcie, liczymy na dalszą aktywność. Potrzeby są wielkie, ale wiem, że tutaj pan Tadeusz zawsze staje na wysokości zadania i za to serdecznie dziękujemy. Na pewno jeszcze będą stosowne podziękowania. Takim cichym sponsorem tej drużyny i wielkim patronem są na pewno rodzice zawodników, którzy towarzyszą ich we wszystkich chwilach. W tych trudnych, w tych wzniosłych, w porażkach, sukcesach. Rodzice, którzy są tym najważniejszym, najlepszym sponsorem, na których zawsze możecie liczyć. Chciałbym powitać w sposób szczególny Was, drodzy Państwo, i towarzyszycie tej drużynie. Stanowicie grupę najlepszych sponsorów, najlepszych kibiców i ludzi, na których oni mogą zawsze liczyć. Za to naprawdę wielkie słowa podziękowania. Myślę, że żadna forma nie jest w stanie Państwu podziękować za Wasz wkład. Żeby nie przedłużać, oddaję głos burmistrzowi miasta i gminy Pelplin, który dokona oficjalnego podziękowania za sukces.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, szanowni panowie posłowie, koleżanki radne, koledzy radni, drodzy sportowcy, bo podzieliliśmy tą sesję na dwie części. Ta pierwsza część jest radosna, bo to jest zakończenie naszej drogi. Ta droga rozpoczęła się długo, długo, dawno temu, kiedy grupa zapaleńców powiedziała sobie, że dobre tradycje z przeszłości koszykarskie ze Starogardu Gdańskiego przeszczepi na pelpliński grunt. Wielu wtedy nie wierzyło, że to zakończy się tak spektakularnym sukcesem, że będzie o nas głośno nie tylko w północnej Polsce, ale i też w całej Polsce. Spędziliśmy ostatnio dużo czasu na Śląsku z różnego rodzaju powodów, ale muszę powiedzieć, że Serce mi rosło, jak za każdym razem, czy w Oświęcimiu, czy w Otmuchów, czy inne miasta wiedziały, kto to jest Pelplin, kto to jest Bartek Sarzało, dlaczego on tam gra i kto to jest Przemek Bieliński, dlaczego on tak krzyczy. Więc to było bardzo ciekawe doświadczenie, bo dla mnie, jako burmistrza miasta, bardzo to było dla mnie budujące, że widziałem wasze zaangażowanie, widziałem to, jak walczyliście najpierw w juniorskich rozgrywkach, gdzie niewiele nam brakowało do sukcesu, a potem jak potrafiliście stanąć na wysokości zadania w seniorskich rozgrywkach. Myśmy chwilę czasu mieli okazję porozmawiać i być ze sobą, ale chciałem podziękować wam szczególnie za tą walkę do końca. To było, myślę, dla nas najbardziej budujące, że nie przestraszyliście się jednak trochę cięższych i wyższych zawodników, że stanęliście na boisko twarzą w twarz z nimi, że dzięki doświadczeniu Przemka i dzięki doświadczeniu Bartka i dzięki waszej młodości, zapałowi, wiarze i tego, jak ciężko pracowaliście, jak wszyscy mówili, że panie trenerze, ile oni trenują dziennie, a Przemek mówi, no tyle, ile trzeba. No a w tygodniu, no tyle, ile trzeba. No ale ile trzeba, żeby takich chłopaków tak wyprowadzić. Nie odstawaliście ani na krok, dawaliście z siebie wszystko. Byłem dumny, mogąc wam kibicować. Myślę, że cały Pelplin jest z was dumny. Więc na ręce, nie wiem, czy jest pani dyrektor Lucyna Bielińska? Jest. No więc zaczniemy od początku, od tych, którzy jakby stoją trochę w cieniu, ale są i duszą, i sercem z tym klubem. Dzięki pani dyrektor Lucynie Bielińskiej, jej pracy z klubem sportowym, jej pracy pedagogicznej, mamy to, co mamy, czyli silną koszykarską drużynę złożoną wspólnie z chłopców, którzy trenują u nas, a są częściowo z powiatu starogardzkiego, częściowo z powiatu tczewskiego. Pani dyrektor stworzyła im warunki do pracy, nie odmawia im ani opieki, ani pomocy, jest z nimi zawsze i to jest to, że jest dyrektorem 24-godzinnym. Za to bardzo serdecznie pani dyrektor dziękuję, za to, że wyrasta ponad funkcję funkcjonariusza publicznego, który zajmuje się tylko jednostką oświatową. Za to, że jest wtedy, kiedy trzeba, kiedy trzeba załatwić lekarza, kiedy trzeba załatwić noclegi, kiedy trzeba załatwić prowiant, kiedy trzeba załatwić transport. Pani Lucyna Bielińska zawsze odbiera telefony, za każdym razem pomaga, na wszystko ma receptę, na wszystko jest gotowa. Ja się śmieję trochę tak, że niedługo przeniesiemy połowę kompetencji do zespołu szkół numer 1, bo tam bardzo wiele rzeczy udaje się szybko załatwić. Ta ścieżka jakoś tam w jedynce się skraca i nie musimy iść tą długą drogą. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie, bo odciążenie, integracja i stworzenie takich warunków to spowoduje, że no, jest nam łatwiej wszystkie rzeczy organizować, bo ja wiem, że zawsze tam po tamtej stronie mam odpowiedź, a nie tylko pytanie. Bardzo jeszcze raz serdecznie chciałbym na początku podziękować pani dyrektor jako tej osobie, która się wami opiekuje jak mama i która też ma taką silną rękę i dobrą organizację. Bardzo dziękuję.
Oczywiście sukces pani dyrektor i uczniów, byłych uczniów jej szkoły, ale też i tych, którzy trenują, bo to wszystkie dzieci są nasze. Ja też za każdym razem tak mówię, że te wszystkie dzieci UKS-owsko, SKS-owskie są nasze. To nie ma tutaj żadnego rozróżnienia. To też ten sukces nie byłby możliwy bez trudnej, ciężkiej pracy osób, które stoją trochę w cieniu, ale dzisiaj muszą prowadzić ciężką walkę z działalnością gospodarczą. Prowadzą tą działalność w trudnych warunkach, a jednocześnie dają jeszcze sobie szansę na to, żeby część swoich pieniędzy spożytkować na rzeczy społeczne, na rzeczy potrzebne. Tadeusz Deka jest przykładem takiego przedsiębiorcy. Nigdy nie odmawia pomocy. Jak zwrócimy się do niego, zawsze ma i dobry gest, ale też taką organizacyjną pomoc. Zawsze mówi, czego trzeba, tylko szybko, krótko, bo nie mam czasu, więc mówię tak. To jest zawsze jego odpowiedź. To jest, myślę, też bardzo miły i bardzo wdzięczny temat do tego, żeby pokazać i podziękować dzisiaj panu Tadeuszowi za to, jaki był dobry dla pelplińskiego sportu, ale też jaki był konkretny. To jest zawsze też dobra sytuacja dla gminy, że może liczyć na takiego partnera. Czasami rzeczy, które nam się nie udają, jemu się udają w dwójnasób. Decyzja, że pojechaliśmy wspólnie na finały zapadła w ciągu 2 godzin. Byliśmy tam, byliśmy szybko, może nawet powiedział trochę pan Tadeusz bardzo szybko jeździ, ale to pokazuje też, że mogliśmy po prostu być z wami tam i wam kibicować. Za to, panie Tadeuszu, bardzo serdecznie panu dziękuję. Pan przewodniczący powiedział, że liczymy na więcej, a ja myślę, że to więcej już jest i jakby tylko się nie pogorszyło, to byłoby bardzo fajnie. Bardzo dziękujemy, Tadeusz, bardzo dziękujemy naprawdę. Chyba nie zdradzę tajemnicy, jak powiem, że tutaj jeszcze, chociaż są siatki, to w siatkach są różnego rodzaju rzeczy, to o których powiemy i to też pan Tadeusz też tutaj jest spiritus movens tych rzeczy, także też jeszcze raz podwójne podziękowania. Dziękujemy ci, Tadeusz, naprawdę. Teraz mam list gratulacyjny dla osoby, która w sensie koszykarskim osiąga chyba teraz równolegle już do swojej kariery, a być może nawet chyba realizuje się w sposób dużo bardziej pełny. Talent trenerski można ocenić wtedy, kiedy są trudne mecze, kiedy trzeba powiedzieć coś stanowczo, kiedy trzeba zdecydować, jaką strategię wybrać, kiedy trzeba być po prostu mądrym.
Przemek Bieliński nie jest człowiekiem o wielkim bagażu wiekowym, ale jednocześnie jest osobą, która ograła się na różnego rodzaju parkietach. Wie, czym jest koszykówka, zna ją świetnie od podszewki i poświęcił też swój czas, swoje zdrowie, swoje finanse, swoje wolne chwile z rodziną na to, żeby zbudować, no chyba nie waham się tego powiedzieć, potęgę koszykarską w Pelplinie. Za to, że ten pomysł mu się udał, za to, że był, tak jak samo sobie trochę mówi, takim wariatem koszykarskim, który się porwał z motyką na słońce i to słońce strącił. To znaczy za to, że zbudował w Pelplinie drugą ligę. Za to, Przemku, bardzo Ci dziękujemy. To jest wielki wyczyn. Szczerze powiem, kiedy startowaliśmy z tym projektem, kiedy jakby już on nabierał rozpędu, coraz bardziej byłem przerażony, gdzie wy się zatrzymacie. I tak sobie pomyślałem, dobrze, że nie można w jednym roku dwa razy awansować, bo byłby z tego kłopot i zaraz mielibyśmy pierwszą ligę w Pelplinie, ale za tą drugą ligę jestem Ci naprawdę wdzięczny, jestem Wam wszystkim wdzięczny, a na Twoje ręce ten list gratulacyjny z podziękowaniem serdecznym, bo Twoja czasa i Twoja praca i Twój czas znalazł tutaj miejsce właśnie w tej drugiej lidze. Gratuluję Ci, dziękuję bardzo. Teraz mamy specjalne podziękowania. Muszę zacząć od osoby, która... Tomek? Od osoby, która wniosła w tej drużynie spokój. To jest niedocenione, niedocenione naprawdę i nieocenione, jak wiele może jedna doświadczona osoba na parkiecie. Myśmy to wielokrotnie widzieli. Wtedy w meczach, w których brakowało sekund, Bartek kradł ten czas i kończył rzutem. To jest trudne, bo powstrzymać nerwy, powstrzymać wodze i unieść presję tego, że wszyscy na ciebie liczą, bo wszyscy mówili, a przyjdzie Sarzało i rzuci. No w porządku, ale to jeszcze trzeba rzucić. To nie jest takie proste. A w tym meczu decydującym o awansie do drugiej ligi, trzykrotnie, w trzech kwartach kończył to rzutami, które były rzutami pozwalającymi nam złapać oddech, bo pamiętacie, mecz z Włocławkiem nie był taki łatwy, jak nam się wydawał. To był trudny mecz, mecz wahań, mecz ciągłego odrabiania albo gonienia. I wtedy przychodzi taka osoba, która mówi: spokój, będzie dobrze, chłopaki, organizujemy się, ja rzucam, gramy dalej. Bartek, za to, że byłeś ostoją dla tego zespołu, za to, że dawałeś tutaj doświadczenie, siły, za to, że od początku jesteś z tymi chłopakami, jesteś dla nich takim mentorem trochę i pomagasz im w różnego rodzaju rzeczach. Chciałem Ci serdecznie podziękować. Wiem, że jesteś już prawie pelplinianinem, więc tym bardziej się cieszę, że to, co najlepsze, bierzemy ze Starogardu i przeszczepiamy na grunt pelpliński. Bardzo Cię serdecznie tutaj witamy. Myślę, że czujesz się jak u siebie w domu i dziękuję Ci za to, że zechciałeś też swój czas poświęcić na to, żeby swoją pasję połączyć z tym, co najlepsze.
Nie wiem, jak długo będziesz grał, ale po kondycji widzę, że długo, bo dawałeś radę i nigdy nie było tak, że nie mogłeś już grać dalej. Nie wiem, czy pan trener cię widzi w składzie dalej, to już by trzeba było zapytać, ale <laughs> myślę, że chyba problemu z tym nie będzie. W każdym razie za to wszystko, Bartek, naprawdę serdecznie dziękuję, a teraz już mamy nagrody rzeczowe. Czy może ja już będę, chłopaki, teraz po kolei po prostu jakby wręczał to. Chyba się pomyliliśmy z butami, z rozmiarami, więc musicie wymienić potem po imprezie, bo trudno nam było to wszystko poukładać. W każdym razie te buty, które dzisiaj wam dajemy, to jest nasz wspólny prezent, ale to jest taki prezent, że chciałbym, żebyście wierzyli w to, że chcemy, żebyście w tej drugiej lidze dobrze grali, żeby wam dobrze szło i że to nie jest tak, że dajemy wam laurkę za ciężką pracę, ale też mówimy, że to jest w sensie materialnym, ale też w sensie takiego współzawodnictwa sportowego. Chcemy, żebyście nie odstawali od swoich kolegów. Chcemy, żebyście pokonali Tczew, przepraszam panów posłów, ale muszę to powiedzieć Pelplinie. Chcemy, żebyście pokonali Gdynię i chcemy, żebyście tutaj byli w tej naszej drugiej lidze na pewno liczącym się zespołem. Mam nadzieję, że nam się uda, że nam się uda ten projekt i że on będzie realizowany, a jak się nie będzie udawał, to będziemy mieli zawsze doświadczenie i Przemka, i Bartka i myślę, że będziemy zawsze coś w stanie wymyśleć. Więc ja wręczę wam wszystkim te buty, które podobno sobie sami wybraliście, tak pan trener powiedział, <laughs> więc nie wiem, czy to jest prawda. Myśmy, szczerze mówiąc, jakby nie wnikali w to, więc mam nadzieję, że dla wszystkich butów starczy i będą takie, jak sobie wymarzyliście. Naprawdę bardzo wam dziękuję, chłopacy. Jestem z was dumny. To były piękne zawody i piękne zwycięstwo. Dziękuję wam bardzo.
Ja myślę, że w uzupełnieniu tego pięknych słów, które powiedział pan burmistrz, chciałbym podziękować tym, o których możeśmy w jakiś sposób zapomnieli. Wprost podziękować, bo za tym sukcesem kryje się naprawdę wiele osób, często anonimowych, może nie anonimowych, ale których teraz nie wymieniliśmy. Ja już widzę tutaj, że jest pani masażystka. Dla niej też wielkie brawa, bo to są osoby, bez których ten sukces nie miałby miejsca. Nie chciałbym tutaj silić się na wyszukiwanie kolejnych osób, ale na pewno takie są. I tym osobom naprawdę gorąco dziękujemy i liczymy na dalszą współpracę, na kolejne sukcesy.
Pan burmistrz wspomniał, że liczy na zwycięstwo z Tczewem, z Gdynią i tak dalej. Ja myślę, że my już teraz jesteśmy zwycięzcami, już jesteśmy ewenementem chyba na skalę krajową, że tak małe miasto ma tak usportowioną rodzinę społeczeństwa. Dwa kluby czwartoligowe, drugoligowa koszykówka, zajęcia pozalekcyjne dla setek dzieci. I to przy właściwie niewielkim budżecie. Jest to możliwe oczywiście tylko dzięki wielkim, wielkim zaangażowaniu rodziców, nauczycieli, dyrektorów, ale przede wszystkim dzięki długoletniej, mądrej polityce władz samorządowych względem sportu. Dzisiaj widzimy, że ta polityka, niezależnie od tego, jakie są poglądy polityczne, jeżeli jest kontynuowana, zbieżna, przynosi efekty. I myślę, że tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować panu burmistrzowi za to, że właściwie samorząd jest największym sponsorem naszego pelplińskiego sportu, ale o którym właściwie często zapominamy mu podziękować. Także ja pozwolę sobie teraz podziękować burmistrzowi za to, że wspiera ten sport, kontynuuje dobrze wytyczone kierunki, modyfikuje to, co jest złe w tym względzie i za to naprawdę w imieniu całej Rady serdecznie dziękuję. My oczywiście podpisujemy się pod tymi kierunkami i deklarujemy swoją dalszą współpracę. Także panie burmistrzu, dziękuję pięknie. Oczywiście przekazuję głos kapitanowi drużyny. Myślę, że ten głos jest rozpoznawalny w całej Polsce, niech on zabrzmi również w Pelplinie, także pan Bartek Sarzało.
Dzień dobry. Teraz nie jest tak łatwo jak na boisku powiedzieć kilka mądrych słów. Mam nadzieję, że mi się uda. Po pierwsze, tak jak już te wszystkie emocje opadły po tym naszym awansie, tak zacząłem troszeczkę analizować to wszystko, co udało nam się zrobić. I naprawdę chciałbym, może będę trochę nieskromny, ale ten nasz awans jest tak naprawdę bardzo wyjątkowym awansem, bo jak tak sobie cofnąłem się w historii, tak naprawdę ostatni taki awans, gdzie troszeczkę na innym szczeblu, bo to byli chłopcy trochę starsi, 19-20-letni niż nasi, wspomagani przez dwóch doświadczonych zawodników. To była Polonia 2011 Warszawa, oni awansowali wtedy do Ekstraklasy. I tak naprawdę od tego 2009 roku nie było tak spektakularnego sukcesu, jakim był awans takich młodych chłopców o szczebel wyżej w koszykówce seniorskiej.
Dlatego mam nadzieję, że wszyscy wspólnie zadbamy o to, aby ci chłopcy dalej się rozwijali i bo chyba jak się patrzy na nich na boisku, to widać, że warto na nich postawić. Ja z tego miejsca jako kapitan drużyny, jako asystent trenera chciałbym podziękować wszystkim osobom związanym z Urzędem Miasta i Gminy Pelplin, panu burmistrzowi, zastępcy pana burmistrza, Radzie Miasta na czele z panem przewodniczącym, bo naprawdę byliście w tym sezonie nie tylko dla tego zespołu, tylko ogólnie dla naszego projektu, który realizujemy razem ze Starogardzkim Klubem Sportowym. Byliście dla nas wsparciem nie tylko organizacyjnym i finansowym, ale również mentalnym. I ta mentalna pomoc tak naprawdę w najważniejszych meczach pozwoliła wywrzeć w nas takie przeświadczenie, że naprawdę warto coś tutaj tworzyć i że jeżeli osiągniemy sukces, to myślę, że pociągniemy dalej. Przed nami spore wyzwania organizacyjne, sportowe i po tym, co się wydarzyło, jesteśmy przekonani, że jesteśmy w stanie tutaj wspólnie to wszystko pociągnąć dalej i budować koszykówkę pelplińską w taki sposób, na jaki ci ludzie, którzy tutaj mieszkają, organizują to wszystko, na jaki zasługują. Z tego miejsca oczywiście chciałbym również podziękować rodzicom za to, że byliście z nami. Chciałbym podziękować, jak mam możliwość, wszystkim mieszkańcom gminy, bo turniej półfinałowy, który tutaj był zorganizowany, naprawdę pokazał, że jest potrzeba organizowania takich meczów, takich imprez i że ludzie z chęcią przyjdą kibicować ludzi stąd. I miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie będziemy mieli kolejne dowody na to, że naprawdę warto. No i ostatnie moje podziękowania, które chciałbym skierować, są to podziękowania do, myślę, że osoby wyjątkowej, bo grałem w wielu zespołach, znam wielu sponsorów i tak naprawdę, panie Tadeuszu, takich 10 sponsorów to bym nie wymienił na pana jednego i chciałbym w imieniu całej drużyny wręczyć koszulkę podpisaną przez wszystkich chłopców i trenerów. Mam nadzieję, że gdzieś tam kiedyś zawiśnie na jakiejś ścianie i będzie pan miło wspominał to, co zrobiliśmy w tym roku. Dziękuję bardzo.
No i teraz właśnie to jest po koszykarzu przemawiać. Właśnie, to tak trzeba zrobić. Bardzo dziękujemy. Chciałem tak powiedzieć, zapomnieliśmy o pani masażystce. Ja bardzo przepraszam, już jadą kwiaty. Jeżeli by pani poczekała jeszcze troszkę, to zaraz te kwiaty będą. Tak, Tomek? Kwiaty są w locie. Nie mamy poczty kwiatowej, ale to jest ogromne faux pas. Bardzo mi przykro z tego powodu. Naprawdę aż się źle z tym czuję. I o jeszcze jednej rzeczy. Dla pana trenera był załącznik tutaj, ja go nie wręczyłem, za co z góry przepraszam. Tutaj jest też taka dowód wdzięczności, na co pan trener przeznaczy, to już jest jego sprawa, natomiast my jesteśmy wdzięczni naprawdę. Dawaliście z siebie wszystko, jeszcze raz to powtórzę, Pelplin jest z was dumny. Dziękuję bardzo.
Bardzo cieszę się, że mamy okazję w takich okolicznościach się spotykać i mam nadzieję, że tych okoliczności będzie jeszcze więcej. Pan Bartek mówił, że miło się na was patrzy i jest z was dumny za to, co pokazujecie na boisku. Ja bym to uzupełnił, że również my jesteśmy dumni za to, co pokazujecie poza boiskiem, że jesteście ludźmi, których sport naprawdę wychowuje i prowadzi w dobrym kierunku. Myślę, że tutaj wszyscy wiemy, że do tego profesjonalnego sportu, który pozwoli wam zrobić wielką karierę sportową, nie dotrą wszyscy z was. Ale na pewno to, co teraz przeżywacie, tego, czego się teraz uczycie, będzie procentować na każdym kroku waszego przyszłego życia. Ja mam nadzieję, że te wasze sportowe sukcesy obecne, lata treningów, wyrzeczeń ukształtują z was takich mieszkańców Pelplina i powiatu starogardzkiego, z których będziemy dumni, niezależnie od tego, gdzie poprowadzą was los. Tego wam życzę i taką nadzieją, myślę, możemy zakończyć tę uroczystą chwilę. Z tym, że wiem, że jeszcze chcą na pewno do tych życzeń się dołączyć posłowie ziemi kociewskiej. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Kazimierza Smolińskiego.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, panie burmistrzu, panie przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni bohaterowie naszego dzisiejszego spotkania. Z dumą, ale też z zazdrością patrzę na to, co się dzieje w Pelplinie. Z dumą, bo jestem z Tczewa, stolicy powiatu, ale patrzę, że Pelplin oprócz tego, że jest stolicą diecezji, to już stał się właściwie stolicą sportową naszego powiatu, także tego też gratuluję. Wiem, że oprócz tego takiego zawrotu głowy ze szczęścia, no trochę też ból głowy jest związany z kolejnymi awansami. Tutaj życzę, aby Rada z panią skarbnik i tutaj przy wsparciu pana burmistrza przychylnym okiem spojrzała na tych młodych chłopców, no, mężczyzn, tak, z których zapewne rodzice są dumni i z tego rodzicom tego gratuluję i wam również to wszystko, co zostało powiedziane, już trudno coś więcej dodać, tak? Cieszę się, że pan burmistrz został obdarzony zaufaniem mieszkańców, kontynuuje te rzeczy, które były dobre, tak jak pan przewodniczący powiedział, no, te rzeczy, które były złe, są eliminowane i myślę, że miasto i cała gmina, tak jak sport, tak w innych dziedzinach będzie się również tak dobrze rozwijał, czego i Radzie, i panu burmistrzowi, i mieszkańcom życzę. Jeszcze raz serdeczne gratulacje młodzieży, młodym mężczyznom z powiatu tczewskiego, z powiatu sąsiedniego starogardzkiego. Tu widać, że te granice są zacierane, ale to jest jedno Kociewie i z tego jesteśmy dumni. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Proszę o zabranie głosu pana posła Jana Kulasa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, drodzy kochani sportowcy, rodzice, przyjaciele sportu. Ja akurat sportem się interesuję na co dzień. Nie dalej jak w sobotę byłem na meczu Ekstraklasy naszych szczypiornistek, bo sport to wielkie pasje. To realizowanie własnych planów, marzeń, przygody, potem czasami niekiedy kariery. I to jest coś pięknego i wspaniałego. Także gratuluję, cieszę się z tego sukcesu, ale patrząc na nasze doświadczenia, to cieszy współdziałanie całego Kociewia. Pelplin, Starogard, Tczew, to najbliższe miasta, to jakby ta wspólna płaszczyzna, gdzie myśmy wybrali swoje życie. I to, że tu się udaje to na Kociewiu w roku V Kongresu Kociewskiego, to jest laur, medal na ten V Kongres Kociewski. Ale patrząc także na moje rodzinne miasto Tczew, to jednym doświadczeniem krótko się dzielę. Czasem jest łatwo wejść na szczyt, ale niekiedy trudniej się na szczycie utrzymać. Ja wam życzę nie tylko utrzymania na szczycie, dobrego miejsca, ale także sukcesu. W tej chwili nasze szczypiornistki są na szczycie, w Ekstraklasie i toczą heroiczny bój. Jak się w tej Ekstraklasie utrzymać? Ja wierzę, że to się uda, aczkolwiek w sobotę meczu nie wygraliśmy, ale jeszcze są baraże. Więc wam życzę z taką odwagą, przekonaniem, pasją, że ciężką pracą można talent rozwinąć, jak się ma przyjaciół, sponsorów, wsparcie w samorządzie, spokojnie się w tej drugiej lidze utrzymać, a potem popatrzeć jeszcze wyżej. Ale etapami, systematycznie, regularnie, żeby kolejne sukcesy osiągać. Jako tczewianin, pomorzanin, poseł naszej ziemi, to jest powód do chluby i radości. To, co dobrego, pięknego dzieje się w Pelplinie, wzbogaca nasze Pomorze. Przecież pan Sarzało jest znany na Pomorzu. Nie tylko tutaj, u nas na miejscu dzisiaj w Pelplinie. Są sportowcy, są ludzie o marce niemalże krajowej. Panie i panowie, jadąc tutaj, no, zawsze dzielę się tym, co mam najlepsze.
Dobrym słowem i dobrą książką. Tak nie wiedziałem, komu ją wręczę. Jeszcze słuchając posła Smolińskiego, jeszcze jest z nami, pomyślałem sobie, że jednak kapitan jest najważniejszy w jakimś sensie. Kapitan drużyny, kapitan statku, przewodniczący rady czy burmistrz w zarządzaniu. Więc tu poproszę też kapitana właśnie tej drużyny. Ja podejdę oczywiście, nie mam wątpliwości.
Dziękuję panu posłom za te życzenia dalszych sukcesów. My oczywiście też kibicujemy żeńskiej piłce ręcznej. Ja myślę, że pani masażystka też liczyła na buty, ale niech będą i kwiaty. Szanowni Państwo, po tych chwilach emocji proponuję 3-minutową przerwę, tak żeby pewnie nasi bohaterowie nie chcieli być zanudzani dalszymi obradami, także będzie okazja, żeby ewentualnie jeszcze sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, porozmawiać i później przystąpimy do części roboczej naszej dzisiejszej sesji. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję. Myślę, że przede wszystkim dziękuję, bo jest za co dziękować. Zdrowia, trójek, a sponsor niech rzuca, bo to jego ruchy to są tak zwane rzuty za 4 punkty. Oby ich było jak najwięcej. Dziękuję pięknie.